Siemaneczko kochani, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj witam się z wami przy aucie. Jak widzicie, wszystko jest zapakowane, a to dlatego, że właśnie zmierzamy do Sopotu na Cavaliadę, żeby nagrać wam właśnie fajnego vloga stamtąd, co się będzie działo i tak dalej. Ja pierwszy raz w życiu będę właśnie na Cavaliadzie w Sopocie, więc jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało. Będę miała porównanie już do Poznania i zobaczymy, która cavaliada będzie fajniejsza. A póki co odwieźliśmy właśnie pana kotka do rodziców, bo oczywiście sam nie zostanie. Także idziemy go teraz odnieść, zaniesiemy mu wszystkie rzeczy i zbieramy się w dalszą podróż. Mały update z trasy. Mamy do Sopotu około godzinkę, ale stanęliśmy jeszcze na jedzonku w K F C i ja wzięłam sobie mega pocketa, a Dawid wziął sobie jakiegoś burgera, którego jeszcze nie jadł. Zaraz wam wszystko pokażemy, jak wygląda. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie jest wasze ulubione danie z K F C, czy wolicie K F C, czy McDonalda. Jak dla mnie, szczerze mówiąc, jest to obojętne, bo od dłuższego czasu tak naprawdę bardzo rzadko jemy fast foody. Ale dzisiaj, jako że jest traska, no to nie mogło zabraknąć takiego jedzonka. Tak więc tutaj jest mój pocket, a tutaj jest Dawida Grander. Będziemy zajadać i śmigamy dalej.
A few moments later.
Słuchajcie, dotarliśmy właśnie do hotelu, jesteśmy w windzie i okazało się, że mamy pokój na najwyższym piętrze, czyli na czwartym. Także wjeżdżamy teraz windą, lecimy do pokoju i zrobię wam oczywiście jakiś room tour, ale ogólnie hotel fajny, nie?
A w ogóle sami nie wiemy, jaki to pokój będzie.
No w sumie nie wiemy.
Więc to będzie niespodzianka.
W sumie nie wiemy, ale póki co hotel robi wrażenie, także lecimy teraz do pokoju. Dobra, jesteśmy tutaj na tym korytarzu i my mamy pokój numer czterysta siedem. Także lecimy sobie tutaj. Jestem troszkę ciszej, żeby nie przeszkadzać nikomu, to chyba tutaj będzie.
I co?
I wbijamy. U, fajnie tu. Dobra, czekajcie, zapalimy światło. Ale ładnie pachnie w ogóle, nie?
Mhm.
Dobra. <laughs> To robię od razu room tour z wami, nawet się nie rozbieram. Dobra, nie zaglądam na razie. To tak, tutaj mamy wielkie lustro przed pokoju, mega fajnie, także jak się ubiorę, to będę mogła obejrzeć, czy na pewno dobrze wyglądam przed wyjściem. Tutaj jest jakaś szafa, także ona nawet jest ten, y, żelazko, także super, bo o, i nawet jest światło i szlafroczki i sejfik mamy mega fajnie. I są <laughs> nawet kapciochy do chodzenia po pokoju, także na pewno sobie z tego skorzystamy. Ej, naprawdę mega ładnie tutaj pachnie, co? Jest naprawdę super.
Mhm.
Także tutaj jest ta szafa i zazwyczaj jest tak, że tutaj po prostu jest łazienka. Także ech, ciężko drzwi trochę chodzą. Obczajmy sobie od razu tą łazieneczkę.
Uuu.
Ale ładna. Fajnie, bo jest całkiem duży prysznic, a zazwyczaj prysznice w hotelach są dość małe. A tutaj jest naprawdę dużo miejsca. Jest wielkie lustro, oczywiście zlew. Tutaj fajne lustro do malowania się w ogóle. Ja niby wzięłam swoje ze sobą, ale może wykorzystam. Jest suszarka. Jakbym wiedziała, to też suszarki bym nie brała ze sobą, a wzięłam, także no tutaj mam. Nawet widzę, że jest kibel z możliwością takiego ala bidetu, <laughs> żeby się podmyć, więc naprawdę sztosik. Teraz uwaga, moja pierwsza reakcja na naszą sypialnię. O kurde, ale zajebiście to wygląda, zobaczcie na to wyro.
Mega to wygląda. Ej, wszystko jest takie totalnie w moim stylu, takie nowoczesne, czarno-białe, mega ładnie to wygląda. Tutaj jest jeszcze telewizor, oczywiście czajniczek, żeby można było sobie zrobić herbatkę, kawkę, no i biureczko do, do pracy. A tutaj widzę, że można sobie jeszcze winko kupić. <laughs> Także przemyślimy ten fakt. No, ale ogólnie mega fajnie i tutaj widzę, że chyba jeszcze jest klimatyzacja i widok, uwaga. Widok jest taki, no powiedziałabym słaby. W sensie jak się spojrzy na prawo, to jeszcze jest w miarę, bo widać jakieś budynki, ale tutaj jest jakiś kosz z kartonami, <laughs> dosłownie pod naszym tym. A w ogóle co najlepsze, to ten hotel jest w samym centrum Sopotu i mamy dosłownie rzut beretem na molo, więc na pewno się przejdziemy na plażę. Ja nigdy nie byłam nad morzem zimą, także jestem ciekawa, jak to wszystko wygląda, ale póki co ogarniamy się. Chciałabym jeszcze pojechać dzisiaj na cavaliadę. Dobra, słuchajcie, my jesteśmy już na miejscu, bo stwierdziliśmy, że pierwsze co to jedziemy właśnie na cavaliadę i nie komentujmy tego, że wyglądam jak kasztan, ale po prostu pada deszcz i nie chcę zmoknąć. Lecimy teraz na Ergo Arenę, jesteśmy w ogóle pierwszy raz w Sopocie. Nie wiedzieliśmy, gdzie jest parking, więc stanęliśmy kawałek dalej. Tutaj widzę, że po prawo jest jakiś większy parking, więc może jutro tutaj staniemy, będzie bliżej, zobaczymy. Na razie lecimy się zarejestrować i zobaczymy, co właściwie się tutaj dzieje, jak to wszystko wygląda w środku i naprawdę nie mogę się doczekać, bo już z zewnątrz ta Ergo Arena naprawdę robi fajne wrażenie, także lecimy do środka. Dobra, my jesteśmy już w środku, odebraliśmy nasze opaski i tak dalej i lecimy sobie teraz na trybuny i na wystawców. Szczerze mówiąc, robi mega wrażenie i uważam, że jest o wiele lepiej niż jak byliśmy w Poznaniu. Jesteśmy sobie póki co na trybunach, bo nie potrafimy się dostać na te wyższe piętra, ale zaraz to wszystko obczaimy. I o osiemnastej trzydzieści mamy W K K W, które bardzo chciałabym zobaczyć. Mamy aktualnie siedemnastą trzydzieści, także jeszcze godzinkę mamy. Później o dwudziestej pierwszej ma być Speed and Music, więc też bardzo chciałabym na tym zostać. I plan jest ogólnie taki, że po całej cavaliadzie jeszcze pojedziemy sobie na molo na plażę i na pewno pójdziemy też na jakieś dobre jedzonko, także wszystko wam nagram i pokażę, gdzie poszliśmy. Może wam się przyda, jak będziecie w Sopocie przy okazji, czy dobra knajpa, czy zła. Od razu damy wam naszą recenzję. Dobra, oficjalnie udało nam się dotrzeć na drugą część tych wszystkich targów i tutaj jest o wiele lepiej, bo tam było tak mega ciasno i trzeba było się naprawdę gnieździć pomiędzy ludźmi, a tutaj jest już duża przestrzeń, także idziemy się tutaj rozejrzeć. Słuchajcie, my właśnie przyszliśmy na konkurs i jest to jeden z moich ulubionych konkursów, czyli W K K W, także wrzucam wam kilka przebitek, a ja oglądam dalej, żeby się nie rozpraszać.
Dobra, my jesteśmy już po zawodach i wygrała Daria Kobiernik, także wielkie gratulacje dla niej, naprawdę świetnie jej poszło. I powiem Wam szczerze, że to W K K W naprawdę zawsze najwięcej emocji we mnie wzbudza i jest to naprawdę top of the top konkurs, naprawdę świetnie wszyscy się spisali i super się na to patrzyło. Teraz idziemy pokręcić się troszkę po stoiskach. Kupiliśmy sobie też wodę, bo strasznie nam się pić zachciało. Jest to odsłona produktu, który już był, czyli błękitne kopyta, tylko wtedy był w sprayu, a teraz jest on w maści. Pokażę Wam, jak on się prezentuje. Ma fajny kolor i naprawdę bardzo fajny zapach. I można go nabierać właśnie albo pędzelkiem, albo ręką, jak Wam wygodnie. Także ja jestem bardzo ciekawa, jak się będzie sprawdzał, bo zapowiada się naprawdę super. A jeszcze tak wracając właśnie do tematu jedzenia, to naprawdę trafiliśmy <laughs> bardzo fajną knajpkę. Ja dosłownie wyszukałam... Matko, co tak stuka? Ja dosłownie znalazłam knajpkę po ocenach i stwierdziliśmy, że idziemy, tym bardziej, że jest włoska, my bardzo lubimy włoskie jedzenie i powiem wam, że naprawdę bardzo fajny klimat, można było się poczuć dosłownie jak we Włoszech, taka włoska muzyka na żywo, wszyscy tańczyli, wiecie, taki przepych dookoła, mega fajny klimat naprawdę i jedzonko też bardzo, bardzo dobre. My wzięliśmy sobie z Dawidem pizzę i była naprawdę przepyszna, a teraz właśnie weszliśmy już na molo i robi naprawdę duże wrażenie, także idziemy tam prosto, żeby zobaczyć troszkę morza.
Idziemy, idziemy tym molo, jestem w szoku, ile ludzi tutaj jest o tej godzinie i przy tym wietrze. O ja, i jeszcze łabędzie są. Ale sztos. Kamera wam na pewno tego nie odda, ale musicie wierzyć, że naprawdę pięknie to wszystko wygląda i ma taki magiczny klimat. O matko boska. <laughs> Chciałabym, żeby jeszcze udało nam się rano tutaj przyjść i zobaczyć to wszystko za dnia, ale w nocy naprawdę <laughs> wygląda to fajnie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo tak wieje. <laughs> Bo tak wieje. Mam nadzieję, że podobał wam się taki luźny vlog i to by było na tyle. Elo!